Którą tu poproszę. Myślę, że większość z Was już wie, że Karolina reprezentowała Polskę w wyborach Miss World i osiągnęła dosyć duże sukcesy.
Było wspaniale dużo pracy, spotkań. W piątek było spotkanie powiatów, dziesięć osób wybrano. Nie powiemy kto, dopiero jutro będzie finał i które dziesięć osób weszło. dziesięć dziewczyn z całego świata, z Chin, z Japonii, z Australii, z małych wysepek, no z różnych światów. dziesięć chłopców, pięciu, dziesięć dziewcząt. I Polska też weszła do, do tej grupy. Trzy osoby i, i, i pięć. Mhm. Bardzo serdecznie dziękuję prezesowi Polskiemu, Zarządowi Polskiemu Związku Głuchych, Oddziałowi Małopolskiemu, że mogłam polecieć na te wybory. I na blogu dokładnie opowie, jak było. A teraz serdecznie wszystkich witam.